Jak Elon Musk prawie stracił wszystko i stworzył SpaceX. Cześć, z tej strony Plan Sukcesu. Dziś o Elonie Musku. W dwa tysiące ósmym roku Elon Musk był bliski bankructwa. Trzy nieudane starty rakiety Falcon zniszczyły jego reputację i pochłonęły wszystkie oszczędności, jakie posiadał. A jednak to właśnie wtedy narodził się jego największy sukces. Po sprzedaży PayPala za setki milionów dolarów Musk mógł spocząć na laurach, ale zamiast tego zainwestował prawie cały majątek w dwa szalone pomysły. Elektryczne samochody, czyli Tesla, i prywatne loty kosmiczne, czyli SpaceX. Świat śmiał się z niego, eksperci twierdzili, że to niemożliwe. A pierwsze trzy starty rakiety SpaceX zakończyły się katastrofą. W dwa tysiące ósmym roku Elon był spłukany. Nie miał ani grosza. Miał do wyboru zamknąć firmę, zwolnić setki pracowników i przyznać się do porażki. Ale zaryzykował wszystko, co mu zostało. W czwartym locie Falcona wszyscy odradzali, ale on powiedział jedno zdanie. Nie przegram, dopóki nie przestanę próbować. Ten czwarty start zmienił wszystko. Falcon jeden dotarł na orbitę. Kilka dni później NASA podpisała kontrakt ze SpaceX wart miliard sześćset miliard, milionów dolarów. Jedna decyzja, jedno ryzyko, jedno przekonanie, że warto walczyć mimo strachu. Zmieniło historię lotów kosmicznych. Czasami sukces nie przychodzi wtedy, gdy wszystko idzie dobrze. Czasami pojawia się wtedy, gdy zostajesz sam z niczym i mimo to idziesz dalej. Nie przestawaj próbować, bo może właśnie kolejny krok odmieni twoje życie.